Dzień dobry, znajdujemy się w Warszawie przy ulicy Solec osiem, w porcie Czerniakowskim nad Wisłą, przy moście Łazienkowskim. To tutaj organizujemy nasze szkolenia na patent sternika motorowodnego. Chciałbym udzielić dzisiaj Państwu kilku wskazówek, które ułatwią nam przeprowadzenie naszego szkolenia. Po zjeździe z trasy Łazienkowskiej zobaczycie szlaban, parking z lewej i z prawej strony. Jeżeli te będą zajęte, możecie wjechać do środka. Zapraszam za mną. Jeżeli brama będzie zamknięta, nie czekajcie, aż ktoś ją otworzy. Po prostu otwórzcie i wchodzimy lub wjeżdżamy do środka. Znajdujemy się na terenie portu. Oprowadzę Was po jego terenie. Przez tą furtkę idzie się do kei i do jachtów. Tu w niebieskim budynku znajduje się bosman od portu, a po lewej stronie na drugiej ścianie znajdują się drzwi do sali egzaminacyjnej, która jest na pierwszym piętrze, a obok niej w razie potrzeby toaleta. Jesteśmy na kei portu Czerniakowskiego. Zapraszam do jachtu. Dotarliśmy do miejsca, przy którym zacumowany jest nasz jacht szkoleniowy Corsiva cztery siedem pięć Sport. Jacht jest przykryty plandeką i zacumowany pomiędzy Y-bomami, a teraz zajmiemy się jego przygotowaniem do zajęć. Przygotowanie jachtu do żeglugi zaczniemy od ściągania plandeki. Plandekę po zrzuceniu na pomost pływający sklarujemy i przymocujemy do barierki, tak żeby nie spadło do wody. I gotowe. Plandekę mamy już na pomoście. Jeszcze z jachtu musimy zabrać stojak, tak żeby nie przeszkadzał nam w zajęciach, i też kładziemy go koło plandeki.
Po zdjęciu plandeki i stojaka od niej zwróćcie uwagę, jak głęboko zanurzona jest rufa jeszcze przed wejściem na motorówkę. Ona w tej chwili jest w pełni zatankowana, a dolna śruba mocowania silnika do pawęży dotyka tafli wody. Jeżeli ta śruba będzie cała zanurzona pod wodą, to znaczy, że mamy wodę w zęzie. Dodatkowo to ucho cumownicze, które jest na prawej, przy prawej burcie, no będzie już też zanurzone. Rewizje do zęzy znajdują się za holtami na prawej burcie, w tym miejscu. I na samej rufie podobnie musimy odkręcić tym razem dwa holty, jeden drugi. Po zdjęciu plandeki zauważycie, że manetka od gazu jest ustawiona w pozycji maksymalnie do przodu, a to dlatego, żeby plandeka o nią nie, nie zawadzała. No i przed rozpoczęciem zajęć ustawcie ją w pozycji neutralnej, pionowo w górę. Zdarza się tak, że do kokpitu jachtu podczas silnych opadów deszczu dostaje się woda. A to dlatego, że czasami ta plandeka nam się tutaj zarywa. Dlatego zostawiamy jacht z wyjętym korkiem spustowym. Pamiętajcie, że jak z powrotem przyjdziecie na jacht przed rozpoczęciem zajęć, żeby ten spust, odpływ zatkać korkiem. Kluczyki od stacyjki i dokumenty jachtu trzymamy w szafce na brzegu, a kluczyki od szafki i hebel mamy pod pokrywą akumulatora. Hebel już włożę, a teraz udam się do szafki. Kluczyki do stacyjki od jachtu i dokumenty znajdują się w szafce stalowej numer jedenaście. Ona się znajduje w pierwszym rzędzie między szafkami pod wiatą na zewnątrz. Wchodzimy do środka. Numerację szafek macie na górze. Jedenastka będzie po lewej stronie. Bierzcie zawsze ten zestaw, w którym jest, są kluczyki z czerwonym breloczkiem i kserem dowodu. Tu w środku jest również karta do wejścia na pomost. A z tyłu jest, są jeszcze rezerwowe kluczyki i oryginał dowodu rejestracyjnego. To niech zostanie w szafce. Razem z kluczykami i dokumentami od jachtu znajdziecie kartę do wejścia na pomost. Zapraszam do środka.
Koło ratunkowe zostawcie na rufie na mocowaniu flagsztoku. Rozwiniemy banderkę i założymy flagsztok. Po zdjęciu plandeki zobaczycie, że szpring dziobowy i cuma dziobowa przeprowadzone są pod rolką liny kotwicznej, jak również przez ucho tutaj na dziobie, a to po to, żeby nie unosić plandeki. Natomiast przed rozpoczęciem zajęć z kursantami przeprowadźcie cumę i ten szpring bezpośrednio na knagę, po to, żeby ułatwić kursantom pracę na nich. Cuma dziobowa i szpring. Cuma rufowa, podobnie jak cuma dziobowa i szpring, również została przeprowadzona najpierw przez ucho, a potem na knagę, po to, żeby nie podnosić plandeki. Przed rozpoczęciem zajęć wyszorujcie tą cumę z tego ucha i załóżcie bezpośrednio na knagę, po to, żeby kursanci po prostu mieli łatwiej. Co znajduje się w bakistach na jachcie? Zaczniemy od dziobu. Lina kotwiczna i kotwica. W bakiście pod siedziskiem mamy kamizelki ratunkowe w workach foliowych, żeby nie zawilgotniały. Przed konsolą sternika apteczka, gaśnice i kilka innych przydatnych rzeczy. Na lewej burcie pagaje, maszt ze światłem białym dookulnym. Pod siedziskiem sternika mamy zbiornik z paliwem, kanistrę z zapasowym paliwem i lejek. I na lewej burcie akumulator i hebel. Przed rozpoczęciem zajęć przetrzyjcie jeszcze jacht. Po skończonych zajęciach przed założeniem plandeki przeprowadźmy z powrotem cumę dziobową i szpring dziobowy przez ucho na dziobie i pod rolką, a to po to, żeby nie unosić plandeki do góry. Cuma dziobowa przeprowadzona, szpring dziobowy analogicznie.
Sumę rufową. Przeprowadźcie w taki sposób, aby nie podnosiła plandeki, którą niedługo będziecie zakładać. A na rufie mamy do tego ucho. Najpierw przez ucho wybieramy luz i na knagę na rufie. Jeszcze sprawa wysokości wiązania odbijaczy. Po skończonych zajęciach zawieźcie je poniżej listwy odbojowej, no tak żeby wciąż pracowały i chroniły przed Y-bomem. A taka wysokość zawieszenia nie przeszkadza plandece, którą możemy spokojnie zaciągnąć za listwę odbojową. Przed założeniem plandeki demontujemy flagsztok, unosimy silnik do góry, o tyle wystarczy i wyciągamy hebel. Pamiętajcie, żeby manetkę od gazu ponownie przestawić w pozycję maksymalnie do przodu, taka, żeby nie zahaczała o plandekę. Musimy rozłożyć maszt. Najdłuższą nogę kierujemy w kierunku dziobu, krótszą w kierunku rufy, dwie pozostałe do nóżki. O, i teraz możemy położyć plandekę. Zakładanie plandeki zaczynamy od rufy, zakładając kaptur na silnik, potem na maszcik i zaczynamy ją rozprowadzać po burtach. Jacht jest przykryty plandeką i zacumowany pomiędzy Y-bomami.